Hello wszystkim. Przyjechałam przed chwilą. O, prądu nie było, bo mi radio nie działa. Bo jestem stara babka i jeszcze radio mam w pokoju. Ale mniejsza, byłam z babcią u lekarza. Przed chwilą wróciłyśmy. I przyszły mi w końcu te bilety. Tylko najgorsze jest to, że te bilety są numerowane. Ja zaraz wam pokażę. Jestem załamana. Patrzcie. Są tu numery. To jest, mam 17. rząd. To jest dla mnie i dla mojego brata, więc będziemy siedzieć koło siebie. Ale inni będą na pewno siedzieć gdzieś indziej. Więc to jest beznadziejne. W ogóle kto mądry na koncert robi miejsca siedzące? Ale nie no, w sumie tak myślę, to na stadionie na przykład na jakimś narodowym to się siedziało. No ale no taki, jak mamy się bawić siedząc? Jak ja będę chciała wstać, to ktoś z tyłu będzie siedział i będzie wkurzony, że ja mu przeszkadzam i zasłaniam. A po co iść na koncert, żeby siedzieć? Bo ja tego nie rozumiem. Ja chcę się tam bawić, a pewnie będzie tak, że no, że będę musiała siedzieć przez tych ludzi. Chyba że ktoś fajny siądzie z tyłu, który z ekipy, który przyjechał się tam bawić, a nie siedzieć. Więc mam taką nadzieję, że tak będzie. Albo że ktoś się przesiądzie koło nas, bo może będziemy się zamieniać miejscami, żeby się udało siedzieć koło siebie. Więc mam nadzieję, że się tak uda, bo jak nie, to nie będzie fajnie, bo ja się nie będę mieć jak bawić. I czajcie, że jutro mam rozmowę o pracę. Zgadnijcie gdzie. Pod moją bramą domu. <laughs> Bo ten facet, co będę mieć właśnie u niego pracować, czy wiadomo, jeszcze nie wiadomo, czy będę pracować. No ale zadzwonił do mnie, że ktoś tam się zwolnił, że czy nie zwolnił, no że ktoś tam nie chciał pracować, bo jakaś dziewczyna niby w ciąży. No i że przyjedzie ten pod dom mi jutro. Ja nie wiem, ja go do domu nie będę wpuszczać, ja go pierwszy raz na oczy będę widzieć. W ogóle kto to mądry na rozmowę o pracy przyjeżdża do kogoś do domu, czy pod dom. Ja powiem, że mam psa i nie będę go zapraszać do domu, tylko wyjdę pod bramę. Jak będzie chciał, to ja sobie tam z nim pogadam. Ale to jest bez sensu. Może nie, że się boję, bo ja się tam go nie boję. No ale wolałabym pojechać na przykład do miasta, tam gdzie bym pracowała. Tam z nim pogadać, niż żeby on mi pod dom miał przyjeżdżać. Się pierwszy raz z takim czymś spotykam. Nie wiem, czy on po prostu chce, żebym nie musiała jechać specjalnie, czy nie wiem, co, myślisz, że ja go na kawkę zaproszę, czy co? Może jakość nie będzie zachwycająca, bo siedzę po ciemku, tylko zaświeciłam sobie taką lampkę, żeby mieć taki vibe. Bo będę sobie malować na stresowanie przed jutrem, bo się stresuję tą rozmową o pracę. Ale to tak jak ja się wszystkim po prostu stresuję, więc nic nowego. I jestem fajnie, bo cała rodzina poszła do babci, do pracy.
I gdzieś jeszcze brat gdzieś tam pojechał, więc on może pewnie za chwilę wrócić. Ale tak to jestem sama w domu, mogę sobie muzyki słuchać. I jest git, ja tak po prostu uwielbiam, jak oni gdzieś pójdą. A żeby cały dom poszedł, to jest po prostu zawsze wyższy problem. Ciężko, żeby tyle osób poszło gdzieś, a dzisiaj akurat się udało, więc się cieszę. I dzisiaj jeszcze jest Kuba Wojewódzki, tylko nie wiem w sumie, kto jest gośćmi, więc sobie może jeszcze oglądnę. Więc się cieszę, że poszli, sobie mogę odpocząć sama w końcu w domu. Piszę sobie właśnie pracę semestralną z historii. Jeszcze mi zostaną dwie. Miałam iść do lasu, bo jest taka fajna pogoda. Ale czy mi się chce? Chciało mi się raczej, ale gorzej, bo chciałam wziąć psa. Ale chyba jednak nie pójdziemy, bo przyszedł mi alert, że znowu będą jakieś na wściekliznę do lisów coś rzucać, więc ja z nim nie pójdę, bo jak to zje, bo bym poszła sama, ale sama nie chcę pójść, bo on się będzie tak patrzył, że ja go nigdzie nie zabiorę. I coś miałam powiedzieć. W ogóle ja mam taką playlistę zrobioną z wszystkimi piosenkami Magdy. Wam pokażę, jak to fajnie wygląda, jak sobie zrobiłam.
Mam zdjęcie, co można było w sumie jakieś chce się wkleić. Tu mam wszystkie te piosenki. Więc jak ktoś chce, to se może chyba to polubić, mi się wydaje. Tą playlistę chyba się da.
Mam dzisiaj w planach właśnie napisać tą pracę semestralną. Później chyba posprzątam w pokoju. Później będę chyba jeszcze ćwiczyć i ogarnąć, co muszę paznokcie. I takie mam plany na dzisiaj. Chyba że jeszcze pójdę do tego lasu, ale później. Zobaczymy. A dzisiaj jest właśnie środa. O, bo to teraz mi się przypomniało. Dzisiaj jest Top Model, będę oglądać. Środa, właśnie. Ale to dopiero w 9:30, to jeszcze jest czas.
Ale się wystraszyłam, siedzę sobie, oglądam sobie film, a tu idzie straż na sygnałach, ja patrzę, a ono ma całe z taką wielką przyczepą tych takich worków z tą ziemią czy z jakimś piaskiem. Ja lecę od razu na dół, ale to się okazało, że niby gdzieś indziej wiozą, bo już myślałam, że u nas tutaj jakiś wylało san czy coś i jadą szybko zabezpieczać ten teren. A teraz jeszcze burza jest, ale masakra, się wystraszyłam, <laughs> że poleciałam szybko na górę, ale na szczęście to nie u nas.
Widzicie, przed chwilą, bo byliśmy w sklepie i tak zmokliśmy, zresztą całe, wszystkie ciuchy mam mokre, ale co z tego, że my zmokliśmy, tylko ciuchy mamy mokre, a co mają powiedzieć ludzie, którzy mają te powodzie? Wtedy to jest tragedia. Więc że my tam trochę zmokliśmy, to nam wyschną ciuchy. Ale co mają powiedzieć tamci ludzie, którzy teraz uciekają z domów, bo ich zalewa. Sobie właśnie tak pomyślałam, że my mówimy, że ale jesteśmy mokrzy cali, bo nas tak złapał deszcz. A co myślą tamci ci ludzie, jak muszą z domu uciekać? Tragedia, co się dzieje teraz z tymi powodziami. Że po prostu ludzi wszystkich zalewa, te zwierzęta nie mają jak się wydostać. Niektóre na przykład na łańcuchu, bo ich nie wzięli, nawet z łańcucha ktoś nie zdjął. Albo no, w ogóle, że ktoś o zwierzętach zapomina, a sam ucieka i nie bierze zwierząt. Ale co mamy poradzić? Tylko nam zostało wspierać te zbiórki i no jak ktoś może, to może w sumie też pojechać i pomóc. Ale to co miałam powiedzieć, że byliśmy w sklepie i kupiłam moje ulubione płatki. Były w sklepie. W ogóle ja z dzieciństwem się kojarzą to takie Chocapic czy jakoś tak? Ale ja teraz po prostu uwielbiam te z Liona, te takie zwykłe, bo są jeszcze takie w środku jakiś jest czekolada, ale te zwykłe są po prostu najlepsze, uwielbiam. Przyjechaliśmy przed chwilą do lasu szukać grzybów, których znowu nie ma. I ich właśnie zgubiłam w lesie. Ale to dlatego, to było specjalne, żeby ich zgubić, żeby móc sobie ponagrywać. Ale oni gdzieś poszli tam na górkę, ja poszłam sobie. Tutaj sobie chodzę. Ale że świeżym powietrzem poddycham, to z tego, że nie znajdę żadnego grzyba. Teraz może pojedziemy gdzieś dalej, bo tu nic nie ma. Ale no muszę się ich pilnować. Już kiedyś się zgubiłam, byłam z babcią, później się ją szukałam w całym lesie. Przyjechaliśmy przed chwilą właśnie do domu, jest tak zimno, że po prostu ja tylko się chciałam, żebyśmy jak najszybciej przyjechali do domu i napić czegoś ciepłego. Teraz przyjechaliśmy, to wszyscy od razu kawę zrobiliśmy, bo jest tak zimno. Czy może nie ma takiej tragedii, ale w bluzie było mi tak zimno. Będę sobie pić cappuccinko i oglądać YouTube'a. Andziaks dodała teraz czwarte urodziny Charlie, a to Charlie to chyba kiedy ona to miała urodziny? Wiem, że dawno. Ja już myślałam, że ona połączy ten jeden film z tych czwartych urodzin z tym, co jak będzie mieć piąte urodziny. No ale dodała.
Przyjechałam przed chwilą do babci, bo moi bracia jakoś tam pomagają robić płot. Jest tak gorąco, a ja przyjechałam w spodniach i w bluzie i sobie tak sobie tutaj siedzę. Bo ja tu w ogóle uwielbiam tu przyjeżdżać. No ja też mieszkam na wsi, ale u mnie takie jest podwórko i z każdej strony jest dom, a tutaj w sumie jest tak z tyłu, ma babcia za domem taki lasek, więc ja tu uwielbiam przyjeżdżać. A jutro jadę na koncert, się tak nie mogę doczekać. To już ostatni w tym sezonie plener rockowy, który w sumie nie będzie plenerem, bo będzie w środku budynku. Też ludzie musieli siedzieć na krzesłach, to jest najgorsze, bo się nie będzie można za bardzo chyba bawić. Ale i tak się cieszę, że jedziemy, więc już nie mogę doczekać jutro. A następny odcinek i film właśnie, który będzie potem, który daję, będzie z babcią, w którym babcia przejęła ten kanał. Udało mi się to nagrać do końca. Nie jest długi, bo chyba z niecałe 6 minut trwa, chyba tak mi się wydaje. Ale ja już nie chciałam babci męczyć, więc dobre i to. I więc właśnie chyba we wtorek, no we wtorek dodam. I co? I do zobaczenia w następnym odcinku wszystkim. Bye. I dziękuję wam za oglądanie, jak zawsze.